Radzi. Dobra. Let's go! Musicie mi powiedzieć, jak z dźwiękiem. O, to jest oczywiście World of Tanks na konsolę.
Yeah, I got it. They're bad.
380 mm działo, 13 metrów splasha. Chciałbym mieć konsolę, niestety nie mam konsoli, żeby pograć. No powiem wam, że jakbym miał konsolę, to bym tutaj pograł sobie na konsoli troszeczkę. To jest Cichy Brzeg. To jest mapa Cichy Brzeg. Ej, dobrze ten Sturmtiger jeździ. Dobrze jedzie. Twardo do przodu, kurde. Dobrze się porusza. O, pociski spadły. Co to, arta? Odsłoń mi mapę. Nie no, mi mapa nie jest taka ważna, wydaje mi się. Mogę ją pominąć. Ważniejsze jest, żeby nie zasłaniać chuda. O kurde, 750. To trochę jak ten. Jak on się nazywa? Jakiś taki Lewandowski. A tu są trzy rodzaje pocisków. Może napiszesz na czacie, czym one się różnią. Bo my nie wiemy jako widzowie wszyscy, no przynajmniej ja się nie znam. 22 sekundy ładujesz, o kurde, długie przeładowanie. Jak lodówka Godzilla. To są pociski kumulacyjne? Czy jakie? H? Oho, uwaga w bok.
Aren't you hot in there?
Ile? 1300?
Hot in there? Aren't you
1300.
hot in there?
O kurna, to taka lodówka. Hit 280 penetracji. Dobra. No, mało życia. Huh.
Take this, cool down.
Drugi to HS 115 mm pen. O, mało. Ciężko pewnie to wykorzystać. A macie jakiś taki perk jak intuicja na konsoli? W tył. O, powinno wejść.
Get upset, I'm just better than you.
1115. A to ma dobry pancerz czy kiepski? Tak, zmienia pocisk od razu. O kurde. To lepiej niż u nas na PC.
Waffentrager auf 100, kurde! Tyle fajnych czołgów. Aż można powiedzieć, że mam ból dupy, że w wocie tego nie ma. Ta mapa jest taka bardzo kolorowa. Dolna płyta jest miękka. Ebola! Ebola! 1050. A ile uszkodzeń mają hejki? Z 2000? Tarta? O, ale weszło.
Boom. Please.
1700. To w sumie trochę mało. Lodówka ma 1450 na konsolach. Czyli można to porównać trochę do takiej lodówki. Tylko bez wieży. Chyba twardszy jednak. Najwięcej życia widzę. Arta. Gościu ma nick Putin, co nie?
Take this. Cool down.
Chłop miał nick Putin. Trochę to dziwnie brzmi, ale zniszczyłeś Putina. <laughs> Niemieckim czołgiem, niemieckim tedekiem zniszczyłeś Putina, kurde. To jest niszczyciel, tak? Na konsoli? Jako klasa. Pogromca Putina, widzowie. Są jakieś w ogóle newsy, co tam się dzieje w tej Rosji teraz, kurde? Ile?
I'm just better than you.
Tam Arta ma ponad 1000, czekaj. 2200 życia. Ej.
Don't get upset. I'm just better than you.
2213? Co jest, kurna? To jest Chieftain ten walor. Ty, to byłby dobry tytuł, pogromca Chieftaina. Kurna, 2200. Ale masakra. Ten Chieftain jakiś miękki u was jest na konsoli. No tutaj taki troszeczkę słabszy, wiadomo.
Już doszli do porozumienia rząd z tym Prigożynem. 10-0. Wynik jak na tym. Trochę u nas. A czekaj, to źle to czytam. Ja źle to przeczytałem, to jest 15-5 u nas. U nas to byłoby 15-5. A to jest artyleria czy niszczyciel? Wiktory. Trójkąt, TD, okej.
Sam wybierz czołg do zagrania, zaskocz widzów czym naprawdę słabym, uśmiechnięta buźka.
Budget. Ej, fajny macie ekran końcowy, podoba mi się. Dobrze to wygląda. W sensie takie pokazanie najlepszych graczy, to mogliby też u nas dać. To jest bardzo pokazanie dobre, kto dał radę, kto się pokazał fajnie w bitwie. Podoba mi się, chciałbym, żeby to tak było u nas. Co o tym sądzicie? Fajny czy kiepski panel? Opinie. Git, super. No tego to nie ogarniam już. Czy masz tu premium, czy bez premium? To kim ty jesteś? Nie wiem, czy jesteś bez premium, czy premium? Chyba bez premium. Sturmtiger, PD na pojeździe 1900, PD dowódcy 1900, bitwa, mapa, tryb. Druga wojna światowa dla wielu graczy. Ty masz premium, okej. Prawie 10 200, 6 fragów, trafienia 9, a zablokowane 1600. Najlepszy w grze, najlepszy w grze. Data. 10 maja. O, to stara. 14 godzina, bitwa 5 minut. Słuchaj, no bardzo dziękuję za podesłanie tej bitwy. Super, że to podesłałeś, bardzo się cieszę. Mega. Mega fajnie, bo zobaczyliśmy sobie fajny pojazd w akcji. Bardzo fajny pojazd w akcji, także tutaj ja jestem bardzo zadowolony, że coś takiego nam tutaj, kumplu, podesłałeś. Oczywiście pamiętam o tej ocenie konta.